Do szokującej sytuacji doszło kilka dni temu podczas zajęć w Zespole Szkół Politechnicznych w Głogowie. Sprawa wyszła na jaw, gdy w sieci pojawiło się nagranie z uczniem, który przykłada lufę pistoletu do głowy nauczyciela. Dyrektor szkoły nie chciał się wypowiedzieć na ten temat przed kamerą. Odesłał nas do starostwa powiatowego.
Znam wersję przedstawioną przez dyrektora szkoły w formie pisemnej do nadzoru pedagogicznego, czyli do kuratorium. To jest wersja taka, że nauczyciel nie czuł zagrożenia, uczeń to traktował w formie żartu. Zostały wyciągnięte konsekwencje dyscyplinarne wobec ucznia, przeprowadzono pogadanki w szkole.
Konsekwencją była nagana dla uczniów, musieli też przeprosić nauczyciela. Starosta głogowski nie kryje oburzenia całym zajściem.
Niedopuszczalne zachowanie ucznia w stosunku do nauczyciela, ale jak również należy mówić o tym, że to chodzi o całą klasę, bo z tego filmu nie wynika, jakoby ktokolwiek przeszkadzał temu uczniowi w tym skandalicznym zachowaniu. No nie bez winy jest jakby też i sam nauczyciel, który wyczekiwał kilkadziesiąt sekund i ta reakcja była chyba zbyt późna, zezwalając uczniowi na taki rozwój sytuacji. Takie sytuacje nie mają mieć prawa miejsca, są skandaliczne, niedopuszczalne i należy z tym zdecydowanie walczyć.
Jak się dziś dowiedzieliśmy, do komendy policji nie wpłynęło zgłoszenie w sprawie skandalicznego zajścia w szkole.